Powoli zaczniemy, bo widzę, że już rozmowy w kuluarach, te najlepsze, trwają, a może <clears throat> kontynuację troszeczkę później będziemy rozmawiać, będziemy pytać pana Tadeusza. Chciałam Państwu przedstawić naszego bohatera dzisiejszego, pana Tadeusza Kwazebarta. Biblioteka to jest takie szczególne miejsce, gdzie nie tylko przychodzi się i wypożycza książki, ale to jest takie miejsce dla też spotkań literackich, poetyckich, dla spotkań z ludźmi z ciekawymi pasjami. I właśnie takim człowiekiem jest pan Tadeusz Kwazebart. Jest malarzem amatorem. Rocznik 1954. Powiem to, bo mnie tutaj historyk jak gdyby zmobilizował do tego, żeby daty są tutaj najważniejsze. Pan Tadeusz urodził się w Bielawie, z czego się bardzo cieszę, bo podkreślam to mocno, prawie że bielawianin. W tej chwili mieszka w Dzierżoniowie, ale do Bielawy bardzo chętnie przybywa, przyjeżdża, lubi Bielawę, lubi to otoczenie, lubi pejzaże. Inaczej patrzy w tej chwili na Bielawę, bo jest po prostu malarzem. Pan się urodził w Bielawie, a tata skąd?
Bielawa, tak. Mam przewodników pracy. A to spod Warszawy.
Tata spod Warszawy przyjechał tutaj do Bielawy po wojnie, bo
Tutaj przyjechał. Po wojnie przyjechał. Bo tutaj były miejsca pracy i było mieszkania były przede wszystkim. I dlatego ludzie tutaj przyjeżdżali.
malował pan na początku same rysunki na początku, tak?
Tak, no bo nie było możliwości w ogóle kupienia farb.
Bo nie było tak, nie było farb, to były takie lata.
No to były raz, że nie można było dostać, a drugie, że były drogie, nawet jeżeli były, to były drogie. No a później, jeżeli się już udało kupić farby, to takie malowanie początkowe to właściwie to nawet nie było wiadomo, od czego zacząć. Dzisiaj to można w internecie tam znaleźć, jak, co malować, najlepiej co wychodzi i czym się zająć. A wtedy się malowało wszystko. Tylko oczywiście samemu.
Samemu trzeba się uczyć i od siebie. Co wychodzi, jak wychodzi. I ja nie miałem żadnego nauczyciela, który by mi pokazał, ukierunkował, żeby mnie jakoś...
Jak się pan uczył, jak pan dochodził do tego?
No w zasadzie dochodziłem do wszystkiego sam, to znaczy się metodą prób i błędów. Jak się udawało tak, no to znaczy, że to jest dobre, tak to sobie
Mówił pan, że pan kopiował, tak? Mistrzów.
Też i do dzisiaj kopiuję.
Tak.
Do dzisiaj dużo kopiuję też.
I to jest chyba taka najlepsza szkoła, tak?
Proszę?
Jeżeli kopiowanie obrazów innych malarzy to jest szkoła, to jest nauka,
To jest nauka.
Tak, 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 tak.
tak? To nie jest nic, to nie jest plagiat, nie.
Nic, absolutnie nie. Chyba że się podpisze autora i to jest wtedy fałszerstwo.
Tak, tak. Jeżeli się nie zmieni.
Tak, to jest wtedy
Ale
Jeżeli się
fałszerstwo.
jeżeli ktoś maluje tak jak tamty i podpisuje się sam, to nie jest fałszerstwo.
sprzedaje. Jeżeli...
Pierwszy obraz sprzedał pan w wieku, miał pan 18 lat.
No, gdzieś mniej więcej. <laughs> To znaczy ja nie sprzedałem w zasadzie, bo ja większość obrazów to rozdaję.
Tak, rozdawałeś.
Rozdawałem koledzy. No. A sprzedawać dopiero zacząłem już bardzo późno. Jak zacząłem pracować przy odnawianiu kościołów, przy polichromii, tam z takim prywatnym trochę tam jeździłem po tych wschodnich województwach i wtedy zorientowałem się, że mogę na tym parę groszy zarobić. No i wtedy dopiero malowałem, między innymi Kolbego kilka razy malowałem do kościołów i tak dalej.
Tak, i obraz Kolbego, tak jak pan mi opowiadał, wisi tak.
Także no w Jurowcach mam jeden z obrazów.
Wisi w kościele, jest tak, na głównym ołtarzu, czyli jest to coś, czym się można, tak, czym się można chwalić.
Tak, na głównym ołtarzu jest. Ale to jest duży, duży obraz.
Ostatnio teraz żona tutaj też podpowiedziała, że zresztą pan też mówił, podarował pan chyba wczoraj, tak?
Wczoraj, tak.
Obraz papieża do szkoły w Tuszynie.
Naszego papieża.
Tak.
Oni mają akurat rocznicę, a że jest szkoła pod patronatem Jana Pawła, a mają rocznicę i jutro jest, te uroczystości są, dlatego im to podarowałem. A tak to by tutaj, na pewno by tutaj był. <laughs>
Jeżeli tak się patrzy na te wszystkie obrazy, to ja się nie znam na malarstwie, ale pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to przede wszystkim to, że różnorodna tematyka.
Tak, tak.
Różnorodna tematyka, a tak jak malarze, osoby, które się na tym znają, na pewno dostrzegają zupełnie co innego, tak, że to są obrazy, które przedstawiają, bo pan malował obrazy z pewnym takim zamiarem. Chodziło na przykład o światło, tak?
To w niektórych tak, tak.
O kolor, o kolor.
Ale tutaj akurat z tych obrazów dlatego są taka różnorodność jest, po prostu, żeby widz, który na to patrzy, żeby no, mógł się zorientować, W różnej tematyce. Nie tylko ukierunkowane, bo powiedzmy, że to będą kwiaty, czy to będą pejzaże, tylko różna tematyka jest ze względu na to, żeby ten widz, który patrzy na to, żeby mógł się zorientować. Mnie w zasadzie wszystko interesuje. Co jest ładne, co mi się podoba, to nagrywam.
Ja dziękuję bardzo, panie Tadeuszu.
I myślę, że będziemy współpracować.
Jestem szczęśliwa, że doszło do tej wystawy, bo z Urszulą rozmawiałyśmy już od zeszłego roku na temat tej wystawy. Dopiero teraz nam się udało zorganizować. Cieszę się, że ta pierwsza wystawa pana ma miejsce w bibliotece.
O, witam was.
Tutaj od biblioteki w prezencie skromny upominek, a Urszula z tej okazji, poetka, napisała wiersz.
Artyście, dzień dobry.
Jest tak, kwiatuszek w bibliotece, to jest dla ciebie.
Jak zdrówko?
Dziękuję bardzo.
Taki skromny.
Może sobie.
A tu będziesz miał
Ostatnio co byłem, to tam byłem tak.
drugi kwiatuszek, ja ci go przeczytam. To jest właśnie wrażenie po twoim malarstwie i myślę, że dobrze tutaj ujęłam to, co robisz.
To zebranie było, to miałem gorączkę. Miałem ciężką chorobę przebyłem. Jakoś się wykaraskałem z tego.
Malowanie. Świat wyraża liniami papilarnymi pędzla. Wypełnia wrażliwością wnętrza, stworzoną przez geny wyobraźni. Miesza tęczę z barwą umysłu. Skrupulatnie nakłada na surowe tło wnikliwego spojrzenia. Proszę, to jest dla ciebie.
Dziękuję bardzo, naprawdę.
Ja również pragnę pogratulować tej wystawie. Bardzo jest piękna.
Dziękuję.
Chciałam powiedzieć, że
Dziękuję bardzo.
są wielką, bo każdy obraz jednak oprawiony troszeczkę inaczej, tak, inaczej wygląda.
Tak, ona ma duże, duże znaczenie, zupełnie inaczej wygląda.
Poza tym widzę tą różnorodność Pana prac i tą kolorystykę fantastyczną, bo ta kolorystyka naprawdę jest wspaniała.
Tak,
Chciałam powiedzieć, że i chciałam powiedzieć, że pastele, które pan tutaj zaprezentował, są
Powie wszystko.
Ja spróbuję za chwilę coś narysować. Wziąłem pastel, więc narysować. Spróbuję za chwileczkę spróbuję coś zrobić, jakiś obraz.
Gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Myślałam, że jakieś ołówki będą
<laughs> Niemożliwe. Dziękuję bardzo, naprawdę bardzo miło. Dziękuję. Dziękuję. Nie, no nie ma tego.
Tak.
Ja w zasadzie nigdy nie miałem czasu na to, bo to jest pierwsza pojawia się wystawa, ale to dzięki Uli, bo Ula tak naprawdę gdyby nie ona, to by nigdy do tego nie doszło, bo ja nigdy nie zabiegałem o jakieś tam. Dziękuję bardzo. Cieszę się, że teraz widzę, że ludzie mnie doceniają w jakiś sposób, bo tak to do tej pory nie zwracałem na to uwagi. Tak.
I bardzo mi miło. Ja z przyjemnością bym obejrzał jeszcze raz.
Ten portret Macierewicza.
Jak znam.
Nie?
Jak tam ja z przyjemnością spotkałem się,
Na portrecie Macierewicza.
Ja się tu urodziłem, do szóstego roku życia mieszkałem tu i szczerze mówiąc, gdyby nie rodzice, to ja myślę, że tej Polski nie zobaczył. Bo mi się Bielawa bardziej podoba niż Jerżew. Tak. Ja nawet tutaj gdzieś
Idę ja.
Z przyjemnością, z przyjemnością. Jeszcze z panią się
Znaczy, to nie ja idę, tylko on idzie po mnie. Kiedy się będzie chciał.
Jest to Ja jestem.
Po angielsku proszę.
Ja w ogóle zszokowany jestem. Dziękuję wam.
Dopiero by było.
Dopiero by było. Dopiero by było.
To jest moja mama. A to jest Piotruś. Może.
Tak, i on się naszpanuje.
Nie, no Tadeusz idzie po Gosię.
Później wybrałeś, gdzie jest.
A tu się A tu jedzie z Gosią.
A tutaj jedzie z Gosią.
To pamiętam, jak stało w pokoju.
Tak, tak.
Ale jak mówiłeś jeszcze, że byłeś.
A bo to jest Romana po Rysia i Danusi.
Jakie wrażenia?
Po prostu przepiękny.
Ja też malarz.
Tak?
A Tadek to jest mój kolega, takiego się znam. A tak mówię, nie ma go jeszcze już poszedł.
Jest.
To jest malowane na podkładach tych takich, które były produkowane tutaj w tym cugielni.
Tak,
Takie zwykłe podkłady chodnikowe.
Tak.
Ja jeszcze tylko chciałam nadmienić, że pan Tadeusz nigdy nie miał wystawy swoich obrazów. To jest pierwsza wystawa pana Tadeusza, którą w tej chwili oficjalnie uważam za otwartą. Myślę, że należą się ogromne brawa dla pana Tadeusza. Ja
Najpierw się tło zakłada, a potem się przybliża.
Tak, tak. Przybliża się, tak?
Tak się.
Mówił pan o pracowitości pana Tadeusza, tak? Widać z tych obrazów, że jest bardzo pracowitym, tak?
No tak, tak, to jest, pan dużo włożył pracy, to jest pracochłonne.
To jest bardzo dużo trzeba.
Bardzo dużo. Chyba no, kilka, można powiedzieć, miesięcy pracuje pan.
To nad niektórymi obrazami tak, Bo kolorystyka, na przykład ten obraz jest tak kolorystycznie różny, on niby w tonacji jest tak, ale jeżeli chodzi o kolory, są tak.
Tak.